Dzień dobry moi kochani, ja jestem Nihaio i chciałbym was zaprosić do kolejnego odcinka, to już 10. odcinek z naszej serii Zagrajmy w Max Payne. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że możemy się spotkać w tak licznym gronie, w tak pięknym gronie. Nie będę przedłużał, zacznijmy kolejny odcinek. Jak dobrze pamiętacie, ostatnio skończyliśmy na takich zawirowaniach fabułowych, których chyba nawet ja się nie spodziewałem, chyba nawet o nich zapomniałem. A teraz jesteśmy u panny Walkirii w Cold Steel. No i zobaczmy, co się wydarzy. Mamy w sumie tylko gazrurkę, mamy kij baseballowy i mamy troszkę beretty. No i dobrze, no i zacznijmy zabawę, zacznijmy zabawę. Już zaczynam zabawę, jak widzicie, to jest ostatni poziom i w tym poziomie, na tym poziomie już zaczynają się takie rzeczy jak lasery.
Policja, działania, czy śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
Dobra, zaraz sobie tam podejdziemy, tylko na razie to sobie jeszcze spojrzę, czy tutaj nie ma nic ciekawego.
Policja, działania, czy śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Jest granat, jest troszkę środków przeciwbólowych.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Tutaj czy coś będzie ciekawego?
Policja, działania, czy śnieżycy.
Nie. Dobra.
Niebezpieczne warunki, wyjątkowo silna śnieżyca. W historii miasta samochody utknęły w zaspach. Opady śniegu. Prognozą, taka pogoda ma się utrzymać.
Śnieg sypał z nocnego nieba jak konfetti na diabelskiej paradzie. Śnieżyca trwała w najlepsze.
Dokładnie tak, śnieżyca trwała w najlepsze, kochani, i jest jeszcze gorzej, bo zaczęły się przerywania. Okej. Dobra. Zaczęły się przerywania w prądzie nawet. Teraz jest jeszcze gorzej. Dobra, mam go. Słuchajcie, bardzo się cieszę. Dziękuję wam serdecznie. Bardzo mnie to cieszy i tak jak mówię, chciałbym wam serdecznie, ale to serdecznie podziękować za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Jest was coraz więcej, jesteście tutaj ze mną i naprawdę bardzo dużo to dla mnie znaczy. Dostałem kilka komentarzy od jednego z was, w sensie kilka. Dostałem jeden taki komentarz od jednego z was, że ciężko będzie mi się wybić na Maxie Payne'ie. Tak, zdaję sobie z tego sprawę. Wiem, że będzie nawet bardzo ciężko mi się wybić na Maxie Payne'ie. Natomiast tu głównie nie chodzi o to. Głównie chodzi o to, żeby czerpać fun z tego, co się robi. A ja ten fun czerpę. Ja ten fun z tego czerpę i naprawdę bawię się znakomicie. Słuchajcie, robię to, co sprawia mi przyjemność. Robię to, co jest dla mnie ważne.
Robię to, co jest dla mnie ważne, robię to, co mi sprawia przyjemność i cieszę się z tego, że mogę to <laughs> Nie ten przycisk, nie ten przycisk, Mateuszku. Dobra. Robię to, co kocham i sprawia mi to niesamowicie dużą przyjemność. Od zawsze chciałem to robić, ale nie zawsze mogłem sobie na to pozwolić, żeby to robić. Za dzieciaka oczywiście to był ten motyw, gdzie no nie było mnie stać na sprzęt, dzięki któremu mógłbym nagrywać, dzięki któremu mógłbym to robić to, co kocham tak naprawdę. No, tak coś czułem, że tak będzie. No niestety nie udało mi się. Nie udało mi się odsunąć się od granatu, ale nie ma tego złego, bo nic tak w sumie aż za bardzo się nie stało. Dobra, chodźmy dalej. Idziemy sobie górą, tam mamy środki przeciwbólowe. Nie. Dlaczego nie? Co nie? Dlaczego nie? No i wracając do tematu. To, co robię, sprawia mi naprawdę bardzo dużą przyjemność. Kocham to robić, uwielbiam to robić i jest to dla mnie też odskocznią od tego życia, życia codziennego, życia prywatnego, od tego życia, w którym tak naprawdę każdy z nas no, troszeczkę się zatraca, tak? Nie ma co się oszukiwać, że tak nie jest, no bo tak jest. I co ja wam mogę jeszcze powiedzieć? Wiecie co, mi się wydaje, że tutaj jest... Mi się wydaje, że tutaj sobie możemy... Nie wiem, no spróbuję to zrobić. Ja tego w sumie to chyba nie pamiętam. Chyba się tego nie da zrobić. Dobra, nie będziemy tracić czasu, nie ma sensu tracić czasu. I to jest odskocznia tak naprawdę. O Jezu! To jest odskocznia tak naprawdę od życia codziennego, od tej pracy, od szkoły dla was, czy również od pracy. To wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo ze sobą połączone. To wszystko dla mnie jest bynajmniej bardzo, bardzo ważne, żeby dawać wam odrobinę tego luzu po tej pracy, po tej szkole, gdzie tak naprawdę każdy z nas to niestety, ale zatraca się troszeczkę w tym wszystkim bez reszty, bo no nie oszukujmy się, no niestety, niestety tak wygląda dorosłe życie i tego nie pominiemy. A ja robiąc to, co robię, też swego rodzaju mam tą odskocznię, która... Jezu, ale oni rzucają tymi granatami tutaj. Dobra, po co ja będę używał tego, skoro mogę używać tego? Znowu zginęliśmy w tym samym momencie.
Dobra. Trzeba tutaj agresywnie, trzeba wchodzić do nich agresywnie, trzeba grać agresywnie, bo to inaczej to nie ma <laughs> sensu chyba. Dobrze, teraz przejdziemy sobie tędy, z tego co dobrze pamiętam. Może dobrze nie pamiętam. No przecież tędy się trzeba było przejść chyba, bo tam było zamknięte. O, dobra, tędy i tutaj. Tutaj chyba mamy amunicję chyba do Colta Commando. Dobra, panie kochany, nie masz pan szans. Z Coltem Commando to lepiej nie podchodzić. Do Colta Commando lepiej nie podchodzić, bo to jest... No nie ma co się oszukiwać, to najlepsza broń w grze jednakowoż, tak? Tak to wygląda. Słuchajcie, ja od zawsze naprawdę chciałem to robić. To, co robię, chciałem robić naprawdę od zawsze. Nie zawsze miałem na to możliwość, nie zawsze miałem na to czas, ale gdy tylko mogłem, starałem się to robić. Ale nie zawsze była ta siła przebicia, tym bardziej za młodu człowiek skupiał się głównie na tej szkole, na pracy i też nie było jakoś na to specjalnie za dużo czasu. Każdy miał jakieś tam te swoje obowiązki, które no trzeba było siłą rzeczy wypełnić, tak? Ja też miałem obowiązki, których musiałem się trzymać, które musiałem zrobić. Na początku człowiek zaczynał jakiekolwiek różne prace, tak? Więc też trzeba było się jakoś w nich odnaleźć. Moment.
Ogłaszam alarm. W ośrodku jest intruz. Powtarzam, w ośrodku D6 jest intruz. Rozpocząć operację Truposz.
Ten wojskowy żargon w radio mógł oznaczać tylko jedno. Zamierzali zniszczyć dowody i zniknąć. Byłem tak blisko. Ukryta prawda czekała za rogiem.
Dokładnie tak. Prawda jest blisko. Prawda jest tak naprawdę już na wyciągnięcie ręki. Byle żeby tą rękę wyciągnąć i się do niej dostać. Ukryta prawda. Rozdział drugi. No właśnie. Pamiętam, że tutaj było właśnie to, o czym teraz, to co teraz zobaczyliście. Ja mam takie przebłyski jeszcze z Maxa w tym momencie i to są właśnie te rzeczy, to są właśnie te rzeczy, o których mówię.
Teczka na stole nie wróżyła nic dobrego.
W ogóle mam taki challenge, nie wiem czy na ten odcinek, czy na kolejny, czy na jeszcze jeden, ale mam taki pomysł.
Najemnicy działali starannie, łącznie z robotą papierkową.
Znowu brakuje trochę towaru. Jeden z chemików chciał wziąć działkę na prywatne przyjęcie. Na razie zamknąłem go w celi B7 w starym laboratorium.
Okej, cela B7.
Byłem na tyle blisko, aby usłyszeć tajemnicę zza następnych drzwi.
Okej, cela B7, więc jesteśmy blisko prawdy. Jesteśmy blisko prawdy.
Nawet bym powiedział, że bliżej się nie da być tej prawdy. Byle żeby się dostać do tej prawdy. Dobra, tutaj to mamy. Teraz trzeba tutaj cyk. I idziemy. I tutaj będą panowie. Ja sobie pobawię się troszeczkę z diglem. Aj, to zabawa z tym diglem to jest taka właśnie zabawa. Miałem wam powiedzieć, co miałem w głowie. W głowie mam taki pomysł. W głowie mam taki pomysł, żeby... <laughs> No właśnie. W głowie mam taki pomysł, żeby zrobić jeden odcinek. W którym... Aha, bo on tam jest jeszcze na dole. Dobra, super. Mam taki pomysł, żeby zrobić odcinek, w którym za każdą śmierć, za każdą moją śmierć rozdaję wam 10 zł na Steamie w postaci gift carda. Nie wiem, czy na ten odcinek, czy na kolejny, ale Max jest tego dobrym dowodem, że można złapać fajną kwotę pieniędzy. I tak myślę sobie, czy tego po prostu nie zrobić. Dla was to też będzie, wydaje mi się, ciekawe. Dobra, tędy możemy przejść. Teraz tu możemy przejść i tutaj mamy garniturowców, moi drodzy. Dobra. Snajperka. Tutaj robimy to w ten sposób. Zapisujemy grę. Już jestem mądrzejszy. Oj, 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 oj. Już jestem troszeczkę mądrzejszy i zapisuję tę grę. <laughs> Troszeczkę... Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Chyba nie. Chyba nie. Trzeba czytać grę. Jestem już troszeczkę mądrzejszy i zapisuję tę grę. I jeszcze wracając do komentarza użytkownika. Wybacz, nie pamiętam twojego niku. Bardzo, bardzo cię przepraszam. Natomiast ogólnie, jeżeli chodzi o gry nostalgiczne, to pragnę ci powiedzieć, że tych gier będzie sporo. Tych gier naprawdę będzie sporo u mnie na kanale.
Tych gier naprawdę będzie sporo u mnie na kanale. Kolejną grą, o której myślę nawet, żeby ją nagrać, to będzie GTA San Andreas. Cały czas się zastanawiam, cały czas myślę, czy to będzie... Jezu, czy to będzie dobry wybór, czy nie, ale wydaje mi się, że to będzie dobry wybór, tym bardziej, że to jest kolejna gra mojego dzieciństwa. Ale fart, widziałeś to? W ogóle też taka ciekawostka dla was. Też taka ciekawostka dla was, jeżeli chodzi o Maxa, jeżeli leci do was na przykład granat, boicie się, że zginiecie, jeżeli włączycie w odpowiednim momencie bullet time, no to jesteście nieśmiertelni wtedy. Wtedy jesteście nieśmiertelni i was to nie zabije. To jest ta sama analogiczna sytuacja, jak na przykład nie macie amunicji, włączycie sobie bullet time, to wtedy z automatu dostajecie pełną amunicję. No i nie udało mi się tu wskoczyć. Powiem wam, że sterowanie, ja to nawet czuję w tym momencie, jeżeli chodzi o Maxa, na tych nowych komputerach, niestety te starsze gry to jest kompletna tragedia. To jest naprawdę kompletna tragedia, serio. Nie wiem, to jest takie jakby troszeczkę zlagowane i tak dalej, no bo wiadomo, to Max to jest z 2021 roku gra. Nie wiem, gdzie się skończyło nagrywanie. Nie wiem, co się wydarzyło i dlaczego nagrywanie mi się wyłączyło. Skąd? Oj Boże! Mam do was takie pytanie. Ogólnie, jeżeli chodzi o same gry nostalgiczne, bo z tego co widzę, jest nas troszeczkę tutaj osób, które lubią te nostalgiczne gry. I chciałbym się was zapytać, jaka jest najbardziej nostalgiczna gra, którą pamiętacie z waszego okresu dzieciństwa,
Przyjąłem. Sterowanie pieca zniszczone. Powtarzam, sterowanie pieca zniszczone.
którą może wy pamiętacie najlepiej, którą ogrywaliście może najczęściej? Bardzo, bardzo mnie to ciekawi. Jeżeli ja miałbym powiedzieć o takich nostalgicznych grach, to już chyba nawet o nich mówiłem. Natomiast jest to oczywiście Max Payne, jest to Serious Sam. Jest to Max Payne, jest to Serious Sam.
Jezus Maria! Max Payne, Serious Sam, wszelkiego rodzaju Need for Speedy. Najmilej chyba wspominam Most Wanteda i Carbona. Carbon i Most Wanted to były dwie gry, które wspominam najmilej, jeżeli chodzi o mój okres dzieciństwa. I powiem wam, że nie zapomnę nigdy, jak z bratem, jak tak naprawdę no, to były czasy, w których gier nie kupowaliśmy, tak? Tylko gry były no spiracone, no nie oszukujmy się, tak? Pobierało się z torrentów, pobierało się z jakiegoś chomikuja czy innych chomikujów. Zapraszam do tańca. Teraz się już nie dam zrobić. Jestem mądrzejszy. O te kilka. No i nie byłem mądrzejszy. Jezu! No po prostu. To ile już byście mieli hajsu? Nie wiem, no tak z dyszkę? Dwie dyszki? Trzy dyszki? Cztery dyszki? Wydaje mi się, że dosyć dużo. Wydaje mi się, że dosyć dużo. Aha, bo on jeszcze na plecach. Hehehehehehe. To są też rzeczy, których ja dokładnie nie pamiętam. Ale nie ma tego złego. Nie ma tego złego. Bawimy się, jest zabawa i o to w tym tak naprawdę chodzi. Dobra, teraz tutaj będzie na górze chłop i tutaj jest. Ja się schowam tutaj i teraz ciebie tam u góry. Troszeczkę ze strajfa. Dobra. Okej. Czy ja na pewno mam tędy iść? Bo wydaje mi się, że chyba nie bardzo. A jednak chyba tak. Czy ja znowu muszę przejść tędy? Byłoby to co najmniej dziwne. A jednak nie byłoby to co najmniej dziwne, tylko co najmniej normalne.
Nawiązałem kontakt z przeciwnikiem.
Okej. Najmilej wspominam, wracając do tematu, najmilej wspominam Need for Speeda Most Wanteda, bardzo miło wspominam Carbona, przemiło jeszcze wspominam Undergroundy swego rodzaju.
Ruszać się.
Kiedyś to były jednak te wyścigówki, nie? Teraz sobie ostatnio kupiłem Heata i Unbounda z tych nowych Need for Speedów.
Oceniam uszkodzeń.
Jezu, jakieś mikropłatności, jakieś, nie wiem,
Czułem się jak detektyw z filmu, Bogart w roli Marlowa albo sama Speeda szukającego sokoła maltańskiego, aby wyjaśnić wszelkie tajemnice. Idąc po śladach, zamierzałem dotrzeć do ostatecznego objawienia, nawet jeśli równocześnie dotarłbym do zimnego grobu.
Nie możecie tego zrobić. Moi ludzie ciągle są w środku.
A może wiesz, czemu to nazwano Operacja Truposz?
Chyba już nie żyje.
Myślę, że już nie żyje.
Do dzieła.
Uwaga personel! Uruchomiono procedurę samozniszczenia. Nastąpi zniszczenie D6. Natychmiast ewakuować kompleks.
Mamy towarzystwo.
Powtarzam, uruchomiono procedurę samozniszczenia.
Oj! To już mnie panowie zauważyli, tutaj widzę garniturowcy od panny Walkirii. Ciekawie. Dobra, moi kochani. Słuchajcie, porozmawiamy sobie w następnym odcinku. No, jeszcze o grach z dzieciństwa. Posunęliśmy się troszeczkę w fabule. Idziemy małymi kroczkami po tych długich schodach po pannę Walkirię. I myślę, że zabawa była przednia. Ja bawiłem się znakomicie, a odcinek niestety zbliża się już do końca. Także moi kochani, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że bawiliście się tak samo dobrze jak ja. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, zostawcie subika na kanale. No i co? No i zapraszam was do kolejnych odcinków z naszej serii Zagrajmy w Max Payne.
Uwaga personel!
Kolejny odcinek już jutro.
Uruchomiono procedurę samozniszczenia.
Odcinki codziennie, pamiętajcie.
Proszę udać się natychmiast do najbliższych wyjść ewakuacyjnych.
Miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Jeżeli coś pijecie, jecie, smacznego. Dziękuję serdecznie. Trzymajcie się. Na razie.